Witajcie, z tej strony Agnieszka. Dzisiaj szósta odsłona Vlogmasu, dzień 11 i 12 grudnia. Ostatnio zauważyłam, jak wyciągałam z paczki, to takie jeszcze w paczce były takie czekoladki i drewienka w kształcie choinki, także fajnie, fajna niespodzianka. Na pewno te choineczki się przydadzą do ozdoby, słodkości to nigdy za wiele, ale już widzę, że dzieciaki się dorwały. <laughs> Także zostały chyba mi tylko te dwa Mikołaje, <laughs> więc a niech zjedli. Wiedzą, że ja zbytnio nie mogę, także no to co, nie przedłużamy. O, widzę, że moja tu się przewróciła panienka. Poprawimy. Otwieramy. U mnie dużo pracy. Wczorajszy dzień niestety pechowy. Musiałam jeszcze spędzić trochę czasu na policji i zeznania, że tak powiem. O, ale zapakowane. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Złoty sznureczek, ale cudny. Do poduszeczek. Na pewno mi się przyda. Aga, naprawdę. Takiego nie miałam. Mam takie biało-złote czy coś, ale takiego typowo złotego. Przepiękny kolor złota. No i miara krawiecka rozwijana. Mam takie, ale fajna, czarna. O, takie nie. Z białą rozwijaną w środku to widziałam, ale czarnej nie. Super, przyda mi się, nawet będę miała przynajmniej do torebki, bo ja takie staram się mieć w każdej torebce. Więc, bo wiecie, krawcowa to zawsze musi gdzieś z miarą jeździć. Bo a nuż widelec się przyda. Także super prezenty, bardzo dziękuję. No i teraz 12. dzień. No także tak, spędziłam kilka godzin na wyjaśnianiu sprawy. Oczywiście sprawa nie dotyczyła mnie, mojego samochodu, bo sobie delikwent zwiał. <gasps> Słuchajcie, dostałam mulinki, ale... Tak, to są mulinki, ale jakie piękne, żywe kolory. Wow. Nie znam tej firmy, nie mam pojęcia. Do samplerków, no super. Kurczę, Aga, ale naprawdę jakie no kolory są mega fajne. Ja uwielbiam takie kolory. Takie właśnie żywe.
No nie, no pięknie. Ja nie wiem, czy wy to widzicie. Nie wiem, tak ja się zachwycam, a tu patrzę, że nie wiem, czy w kamerę pokazałam w ogóle. Tak, pod takim wrażeniem jestem kolorków. Nie no, mega podobają się. Ja uwielbiam takie kolory żywe, właśnie energiczne. One mi zawsze tak poprawiają humor, jak coś robię. Więc nie, no super, Aga. Bardzo dziękuję. Nie będę Wam dużo tam marudzić dzisiaj, bo no muszę teraz nadrobić te kilka godzin wczorajszych znowu. A jeszcze zawsze coś wychodzi dodatkowo, więc tak, to dzisiaj to mam szalony dzień w pracowni i spędzę na pewno w niej około 16 godzin, żeby to wszystko ponadrabiać. Także życzcie mi powodzenia. Trzymam kciuki sama za siebie i życzę Wam miłego dnia. Bawcie się dobrze. Ja dzisiaj, no wiecie, ja tam się bawię zawsze przy szyciu, więc ponieważ to bardzo lubię, ale dzisiaj już wiem, już czuję takie zmęczenie tym wszystkim, tym pechem całym moim. I mam nadzieję, że w końcu to się jakoś odkręci, że będzie wszystko dobrze, że nic się więcej nie wydarzy specjalnie, bo ja już po prostu mam tego dosyć w tym grudniu. No ten grudzień, w ogóle listopad i grudzień dla mnie to były ciężkie miesiące i widzę, że z dnia na dzień coraz bardziej. Ja się śmieję, że jutro 13. Mam nadzieję, że coś nie wyjdzie <laughs> śmiesznego w związku z tym. Chociaż ja akurat 13 zawsze lubię, a szczególnie w piątek, jak wypada. Dla mnie to jest akurat szczęśliwy dzień, więc mam nadzieję, że wszystko będzie fajnie. Dzisiaj chyba nawet nie pójdę spać zbytnio, bo zawożę córkę na lotnisko, więc też już mam stresa od rana, bo to jej taki samodzielny wyjazd zagraniczny, pierwszy w życiu. Więc wiecie, no matka Polka zawsze gdzieś tam się będzie stresować. Moje gardełko też dzisiaj wysuszone trochę, więc ten głos taki zmieniony. Więc mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, że żadnej choroby się nie nabawię do świąt. No, tak to wygląda u mnie. Niestety pech jak pech. I te wszystkie pechowe jakieś zdarzenia, czemu to się tak nawarstwia w tym grudniu, kiedy powinno być taki okres fajny, gdzie powinniśmy się cieszyć. A tu takie coś, takie niespodzianki. Szczególnie to jest taka niefortunne zdarzenie, bo mieliśmy ten samochód tak naprawdę zdawać do salonu, tak? Bo mieliśmy mieć drugi zamieniony. No i akurat tak musiało się zdarzyć. No ale trudno, no musimy jakoś tak wszystko to ogarnąć. Dzisiaj jeszcze sprawy właśnie takie, wiecie, formalne. Muszę przejść z ubezpieczycielem.
No i mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku, że w salonie też jeszcze, bo czeka mnie właśnie telefon do salonu, co teraz z tym fantem będziemy robić. Mam nadzieję, że wyjdzie wszystko w porządku, że nic z tego powodu żadnych problemów nie będzie. No ale widzicie, no zawsze coś, zawsze coś. Ja po prostu nie mogę mieć spokojnego miesiąca. Zawsze w którymś miesiącu coś się u mnie wydarzyć musi. Także nic, ponarzekałam trochę. Z prezentów się bardzo cieszę, Agnieszko, więc jeszcze raz dziękuję. Jeszcze raz wszystkim miłego dnia albo najbliższych dni, bo ja pewnie się spotkam z Wami pojutrze dopiero. Mam nadzieję, że się wszystko uda i na czas będzie filmik. No i co? To do zobaczenia w takim razie w kolejnym filmiku. Pa!